Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i zapraszam Was na początek serii z NaNoWriMo 2022. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest NaNoWriMo. Jest to wyzwanie miesięczne, które odbywa się co roku w listopadzie na całym świecie. Chodzi o to, żeby napisać przez ten miesiąc 50 tysięcy słów. Wychodzi mniej więcej około 1700 słów dziennie. Moim planem na ten tydzień, jak i na cały miesiąc jest przede wszystkim wyrabianie tej podstawowej normy, czyli 1700 słów. Jeżeli się nie uda, trudno. W sumie śmieszne jest to, ponieważ nagrywam ten początek pod koniec pierwszego tygodnia i nic nie zdradzam. Zobaczycie, jak mi poszło w tym tygodniu. Ale znacie mnie też, więc wiecie, że ja bardzo lubię NaNoWriMo. To jest taka forma dla mnie motywacji przede wszystkim, dzięki czemu tak naprawdę codziennie siadam do pisania, znajduję na to czas i staram się po prostu osiągnąć ten minimalny limit. Jeżeli chodzi o sam projekt, to w tym roku zajmuję się tajemniczym <laughs> projektem. Nie chcę zdradzać zbyt wiele, nie chcę zdradzać tytułu, ani w ogóle opisu, gatunku. No może gatunek zdradzę, to jest taki obyczaj z romansem, więc podobne klimaty tutaj jak Szkocja, więc na razie zostawiam thriller i wracam właśnie na grunt obyczajowy. Zobaczymy, jak mi to pójdzie już po, powiedzmy, tym doświadczeniu thrillerowym, mroczniejszym. Więc to tyle tak w skrócie. Zajmuję się tajemniczym projektem, przez cały listopad mam zamiar pisać. No i oczywiście to nie jest tak, że <laughs> przez cały miesiąc powiedziałam w pracy, że mnie nie będzie, tylko raczej to będzie taki po prostu miesiąc, w którym będę starała się połączyć swoją rzeczywistość szkolną, rzeczywistość pracy powiedzmy, z pisaniem. To będzie pierwsze takie moje nano podczas już pracy, a nie podczas studiów, więc nie chcę też nakładać na siebie zbyt dużej presji. Wiem, że po prostu może się w tym roku nie udać, że może być po prostu trudno, bo <laughs> mogę być padnięta i nie będę miała nawet ochoty pisać, ale chcę spróbować, chcę zobaczyć, jak mi to pójdzie właśnie, gdy mam jeszcze pracę przy okazji, bo studia studiami, wtedy też narzekałam trochę, że było co robić, ale moim zdaniem jednak tutaj w pracy to na pewno zabiera mi więcej czasu niż wtedy co studia i no po prostu nie wyobrażam sobie, żeby nie pisać na nano. <laughs> Nie wiem, nawet jeżeli nie wygram, nic się nie dzieje i tyle. Jeżeli chodzi o wstęp, to krótko zwięźle na temat się oczywiście nie udało, jak to ze mną, ale już nie przedłużając, zapraszam Was na pierwszy tydzień zmagań NaNoWriMo.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Dzień dobry, w czwartek, mam chwilę, żeby się odezwać, zignorujcie bałagan za mną, nie mam czasu nawet na to patrzeć, a co dopiero tego sprzątać. Wróciłam właśnie z pracy, jest 17:48, więc siedziałam od 8 do 17:10 w szkole, tak jest zazwyczaj w środę, więc jest trudno. Miałam chwilę, miałam okienko i dzięki temu tam troszeczkę popisałam, natomiast nie było tego zbyt wiele. Zaraz sobie na to zerknę, bo akurat pisałam w dokumencie Google, więc to mi ułatwiło sprawę i po prostu zaraz sobie to przeniosę do pliku, w którym teraz piszę, czyli w Wordzie. Nie mam pojęcia, jak mi poszło. Wczoraj wymęczyłam, jak widzieliście, wymęczyłam po prostu 1700 słów bodajże. I w pewnym momencie miałam taki moment, że kurde, jakby wiem, że próbujesz pisać bez planu, próbujesz sobie zrobić taki eksperyment i on na początku bardzo fajnie wychodził. Natomiast w momencie, kiedy ja zaczynam tracić grunt pod nogami, nie wiem co pisać, nie wiem czym się zająć, to pojawia się u mnie panika, przerażenie, dodatkowo presja nano sprawia, że w pewnym momencie ja się zamykam i strasznie trudno mi się pisze i kończy się ta przyjemność, ta zabawa, powiedzmy, z nieplanowania i z pisania na żywioł. I zaczyna się troszeczkę taka walka z samym sobą, dlatego też postanowiłam na spokojnie sobie rozpisać, przynajmniej zrobić taki podstawowy schemat scen, rozdziałów, żeby mieć spokój w głowie. I powiem Wam szczerze, że to mi dużo dało i o wiele lepiej mi się pisało dzisiaj, kiedy ja tak naprawdę wiedziałam, do czego mam przysiąść i pisać. To nie jest jednak tak, że ja pokazuję w tym momencie, ha, brak planowania jest beznadziejny, tylko planowanie. Nie. Ja nigdy czegoś takiego nie powiem i tak samo, gdy pojawiają się takie głosy w komentarzach, a mnóstwo takich głosów się pojawiło pod odcinkiem eksperymentu pisarskiego, że no, w końcu zabrała się za to, jak ma wyglądać pisanie. Nie. Dla każdego pisanie oznacza coś innego, dla każdego pisanie działa w inny sposób. I jeżeli ja chciałam spróbować zobaczyć, jak się sprawdzę bez planowania, to zauważyłam, że po prostu na początku to się sprawdza i ma to fajny taki wydźwięk, natomiast w pewnym momencie pojawia się u mnie już taka nerwówka, że nie wiem do końca, co pisać i tutaj pokazuje się po prostu mój charakter, że muszę mieć coś zaplanowane, żeby poczuć się po prostu swobodnie, żeby się nie stresować tym.
Dlatego jeżeli ktoś lubi pisać bez planu, na spontanie, super, piszcie. Nikt Wam tego nie powinien zabraniać. A jeżeli zabrania, to go nie słuchajcie. Natomiast to działa w drugą stronę również i dajcie przyzwolenie innym ludziom na planowanie. I to też jest sposób na pisanie, to nie jest gorsze. W ogóle nie możemy tutaj dzielić tego ani na lepsze, ani na gorsze. Mamy wybrać taką ścieżkę i ja powtarzam to tyle razy i po prostu nie dociera w ogóle. I to mnie zaczyna po prostu irytować, bo tworzymy jakieś dziwne antagonizmy pomiędzy tymi dwoma drogami, tak? Albo to jest dobre, albo to jest złe. Nie! Możemy sobie wybrać, co się dla nas sprawdzi, ale ten mój eksperyment miał też na celu, żeby sprawdzić, jak ja się z tym czuję. Czy jednak to, co kiedyś się u mnie działo i kiedy po prostu przerywałam pisanie bez planu, czy będzie teraz? No i okazuje się, że do pewnego momentu mam taki zastój i nie wiem, jak ruszyć dalej. I akurat ten dzień przypadł na <laughs> pierwszy dzień nano, więc to też było dla mnie bardzo hardkorowe. I nie ukrywam, że nie spodziewałam się, że tak zacznę to wyzwanie, tak w mękach można powiedzieć. Tak w skrócie, jeżeli chodzi o pogadankę, bo chyba musiałam ją zrobić, bo po prostu to jest jakaś sprawa, która gdzieś tam siedzi z tyłu mojej głowy i uważam po prostu, że najważniejsze jest to, żeby dać prawo <laughs> innym wyboru drogi, która im odpowiada. I tyle. No, więc tyle. Już się nie rozgaduję. Zobaczę, ile udało mi się napisać w przerwie, w okienku i zobaczymy po prostu, ile muszę jeszcze dzisiaj dopisać. Ale smutno. 518 tylko. Znaczy się, gdyby to był normalny dzień, to byłabym ogromnie szczęśliwa z tego wyniku, bo dla mnie jest super. Natomiast jeżeli chodzi o nano, to przede mną jeszcze do napisania jakoś ponad 1000 słów. Więc chyba po prostu zjem sobie coś, bo jestem głodna, obejrzę sobie coś na internecie i siądę do pisania. Co innego mi zostało. Nie pytajcie, po ilu trudach udało się osiągnąć ten wynik. Nie pytajcie nawet, po ilu godzinach udało się osiągnąć ten wynik. Było trudno. Natomiast w całym pliku prawie 3,5 tysiąca słów. Ogólnie ja cały czas przypominam, że ja już wcześniej pisałam ten projekt, teraz Wam pokażę. Więc w całym projekcie ja już mam ponad, Boże, ile tam było? No, około po prostu 14, 15 tysięcy słów, więc to jest już coś. I wydaje mi się, że po prostu to moje takie nieudane pisanie wynika też z tego, że już przepracowałam ten początek i teraz pojawiają się schody. I na sam początek nano ja zamiast właśnie cieszyć się początkiem tej historii, walczę ze świadomością, jak wiele jeszcze przede mną. I wydaje mi się, że To jest na tę chwilę dla mnie najtrudniejsze, ale damy radę. Jutro zaczynam pracę trochę później, więc mam nadzieję, że rano wstanę, zrobię sobie kawę i będę pisać. Powiedziałam sobie, że póki nie wybiję przynajmniej 1700 słów, to nie zjem obiadu, a jak widać <laughs> jem obiad, czyli załatwione. Rano napisałam około 700 słów i jak wróciłam teraz po pracy, to zaczęłam pisać dalej. Rano napisałam 717, później napisałam 730 i dopisałam jeszcze 291 i kończę dzisiejszy dzień z wynikiem 1738. Ogólnie udało mi się zdobyć oznakę, która mówi o tym, że mam już 5000 słów, bo mam dokładnie 5226. Oczywiście podczas nano napisanych. Ogólnie w całym projekcie mam prawie 17 tysięcy słów, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. Powiem szczerze, że dzisiaj pisało mi się lepiej. Nie wiem, od czego to zależy. Może w końcu przemyślałam jakoś tę scenę, albo jakoś to po prostu pykło. Nie mam pojęcia. Natomiast no, udaje mi się, więc się cieszę, ale muszę Wam opowiedzieć o książce Nie rób scen Flora, bo po prostu <laughs> ja rzadko mam tak, że jakiś humor z książki do mnie dociera, w sensie, że sama mam tak, że po prostu parsknę śmiechem. A tutaj słucham tej książki akurat jak jeżdżę do pracy, więc mam tak powiedzmy godzinkę dziennie na słuchanie. I powiem Wam szczerze, że dzisiaj tak się po prostu zaśmiałam w samochodzie i jeszcze byłam koło szkoły i sobie pomyślałam, Boże, zaraz ktoś wyjdzie i stwierdzi, że ta pani od polskiego jest nienormalna, śmieje się do siebie, gada do siebie, jeszcze nie wiem co. Nie zmienia faktu, że chyba nikt mnie nie zauważył, a teksty są tak cudowne, że po prostu śmieję się jak głupia i pisałam to już autorce. Martyna, bardzo, bardzo dobra robota. Ja chyba jeszcze przed spaniem po prostu posłucham dzisiaj, ale na razie jem, obejrzę sobie coś na YouTubie i może pomaluję obraz, bo zabrałam się za malowanie po numerach, może później Wam pokażę. I się wkręciłam w to mega, więc tak na relaks przed jutrzejszym dniem, przed piątkiem. No i jutro powinnam popisać coś w szkole i później może tak dołożę coś na live'ie, więc pewnie z 1000 słów uda się na live'ie napisać, więc pasuje mi wcześniej na okienku napisać koło 700. I jeszcze, o, to jest ważne, muszę w takim razie przygotować sobie plan, co mam pisać, żeby mieć po prostu konkretne od punktu do punktu, co mam napisać, żeby mieć pewność, że wszystko będzie, że będę wiedziała, nad czym w ogóle mam siąść. Więc to jest mój główny cel, ale na razie jedzenie.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.
Cześć, dzień dobry, już w piątek, ja jestem po pracy, mam już wszystko załatwione, co miałam. Tak jak mówiłam, czekałam na konsultacje, więc miałam takie 3 godziny lekcyjne na ogarnięcie spraw szkolnych, ale także popisałam i udało mi się napisać aż 871 słów. I wiecie co, jednak wydaje mi się, że to będzie dobrym pomysłem, żebym ja zmieniła narrację tutaj na pierwszoosobową. Więc na live na pewno mam w planach jeszcze popisać, ale chyba później siądę i po prostu będę czytała wszystko od początku i zmienię narrację. Wydaje mi się, że o wiele lepiej ta książka będzie się po prostu prezentowała i ja będę spokojniejsza. Więc taką decyzję podjęłam. Udało mi się wczoraj jeszcze, tak jak mówiłam, zaplanować ten rozdział akurat 11 i dzięki temu naprawdę, jak usiadłam już do pisania w szkole, to to szło po prostu tak. Mogłam usiąść, słowa ze mnie wylatywały, ja wiedziałam, do czego zmierzam. Zapisałam chyba tylko 2 podpunkty z tej mojej listy, którą stworzyłam, więc mam czym się zająć jeszcze podczas live'a. A zatem jestem spokojna, mogę sobie coś szybko zjeść, odpocząć i po prostu być przygotowana na 18:00 i wtedy razem z Wami już popiszemy i wspólnie się zmotywujemy podczas tego nano, a to jest niezwykle potrzebne. Cześć w niedzielę, jest 10:00. Nie odzywałam się do Was jakoś bardzo przez te 2 dni, ponieważ piątek był trudny. Skończyłam z super wynikiem, bo pisałam i w szkole, gdy miałam okienka, pisałam także później na live, pisaliśmy praktycznie 5 sprintów, więc to jest po prostu jakieś szaleństwo. Ogólnie udało nam się prawie godzinę pisać, więc dlatego ten wynik był taki duży. Ja napisałam tam ponad 2400 słów. Natomiast w sobotę role się odwróciły i ledwo co wybiłam 1700, dobijałam te, nie wiem, te słowa po prostu na siłę, żeby coś było, żeby się po prostu udało. Nie szło mi totalnie, nie wiem, od czego to zależy.
Nie wiem, po prostu być może w piątek pisałam to, co miałam w głowie i zostawiałam mnóstwo luk. No i właśnie w sobotę musiałam wypełnić te luki. To już nie szło tak cudownie, powiedzmy. Ale dzisiaj też muszę siąść i popisać. Zaraz się tym zajmę, pewnie zrobię sobie kawę. Na pewno dzisiaj już jestem pewna, wybiję 10 tysięcy słów jakby poprzez nano, więc można powiedzieć, że ten pierwszy tydzień skończymy dobrze. Dobrze i mam nadzieję, że ta początkowa dobra passa, chociaż jest trudno, to, że będzie kontynuowana w przyszłym tygodniu, chociaż powiem szczerze, że ten przyszły tydzień naprawdę szykuje się strasznie, strasznie trudny. Nie wiem po prostu, czy uda mi się dobić do tych minimalnych limitów. Nie wiem, zostawiam to na przyszły tydzień. Dzisiaj skupiam się na tym, że mam do wypełnienia swój niedzielny limit. I do dzieła.
As you fade away. As you fade away.
Pierwszy tydzień nano kończę z takim wynikiem i od pierwszego do szóstego udało mi się napisać 11 630 słów. Jestem zadowolona i mam już 23,26% za mną. Mam nadzieję, że w takim razie następny tydzień zaowocuje w wynik 50%. To brzmi naprawdę dziwnie, ale no może uda mi się być już w połowie nano, chociaż to wymaga pisania i to ponad tę skalę, którą zazwyczaj tutaj przedstawiam. Tak prezentuje się ten wykres, idziemy cały czas nad linią, a ten w ten sposób, no jednak tutaj. O, ja Wam w ogóle mówiłam, że 2400, to 2811 napisałam wtedy, więc tutaj nieźle wyskoczyłam, ale jak widać dzisiaj też udało mi się troszeczkę od tej normy odbić. I to tyle, jeżeli chodzi o pierwszy tydzień. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten vlog, że też dał Wam kopa motywacyjnego. O to chodzi. Mnie nagrywanie na YouTube też motywuje, ponieważ chcę pokazać Wam te wyniki. Chcę, żebyście zobaczyli, że da się, pomimo tego wszystkiego, co się wokół dzieje. Więc mam po prostu nadzieję, że jest to duża dawka motywacji, a także po prostu, że jest to forma rozrywki dla Was i miło Wam się ogląda te filmy. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie kciuki, żeby się udało dobić do 50%. Będę się starała, to będzie taki mój dodatkowy cel, żeby po prostu się tak, wiecie, wewnętrznie zmotywować jeszcze do pisania, nawet ponad tę skalę. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, cześć!